Siemaneczko ludzie, z tej strony Miki, witajcie w kolejnym odcinku. Któż się tego mógł spodziewać? Na pewno nie ja. I jeszcze tym bardziej, że zamiast żniw Miki wstawiasz gruberowanie, uprawę pożniwną. No tak wyszło, no. <laughs> Tak wyszło. Ale do rzeczy, no bo znowu trochę muszę poopowiadać, co się działo, jak zawsze po takiej przerwie jest o czym mówić, także chociaż nam tematów nie braknie do rozmowy. A temat jak najbardziej bieżący, czyli żniwa. Żniwa 2023. Wyjechaliśmy, dzisiaj mamy, który mamy? Dzisiaj mamy 29. Jest to sobota, wyjechaliśmy we wtorek albo w poniedziałek. W poniedziałek, przepraszam. Właśnie to było pierwsze pole, na które przyjechaliśmy, był tutaj owies. Miało wilgotność tam w granicach 10,4, dlatego mówimy, że nie ma co czekać, trzeba od owsa w tym roku zacząć. I z tego, co patrzyłem po okolicy, właśnie dużo osób od tego owsa w tym roku zaczęło, jednak no szybciej te wiosenne zboża doszły. Owies był ścięty. Filmu nie było, bo w sumie to tak było tak, że przyszedłem z pracy, tata też i tak mówimy, jedziemy zobaczyć, jak to w ogóle będzie szło. Wszystko pierwsze tak naprawdę uruchomienie kombajnu po zimie, jeśli chodzi o no, koszenie, tak? No i tak mówię, dobra, to już kamery nie biorę, bo to kawałek tylko. Wszystko poszło ładnie, fajnie. Jak na owiec nawet nie było chyba tak źle. Co prawda oczywiście nieważone, no bo nie było kiedy, no i w sumie takiej potrzeby jakoś też wielkiej nie było, żeby to ważyć. Mogę wam tylko powiedzieć, ile było, jeśli chodzi o objętość, ponieważ sypaliśmy od razu w big bagi ten owies, bo nie było gdzie potem tego zwalić i no i mówimy, sypiemy w big bagi, jak coś to big baga się łatwiej przestawi. Tutaj pole ma w granicach 2 hektarów, może jakieś tam 2,10. Coś mnie ta opaska uciska. 2,10 może. Było 10 takich pełnych big bagów tonowych. Oczywiście tony w tym big bagu no to nie było, no to jest wiadome, tylko po prostu takiej były pojemności. To już sobie musi się przeliczyć, ile w taki big bag owsa mogłoby wejść. Ja gdzieś tam stawiam, że w granicach być może takie 600 kilo, ale no to już nie chcę tego oceniać. W każdym bądź razie wydał fajnie ten owies jak na tą wiosnę.
No to nie ma tragedii, tak? Nie było jakichś przepalisk, tego nawet zresztą po ściernisku widać, że był nawet równy. No i no był ładny nawet, no nie mogę powiedzieć, jak na to, co w sumie dostał, jeśli chodzi o azot, czytaj praktycznie nic nie dostał. Raz dostał tylko saletrosanu, nie saletrosanu, przepraszam, nitromagu dostał raz na wiosnę jako pierwszą dawkę taką, tam w granicach też 150 kg i potem może z jedną bądź dwie dożywki takie, no powiedzmy, już no płynie dolistne, tak? O ile wiosna zapowiadała się dosyć obiecująco, bo siejąc na tym polu owiec, dosłownie siałem go w błoto, było tak mokro, ale siejesz w błoto, zbierasz złoto z owsem, to jest prawda. Tak niestety późniejszy okres był już bardzo skąpy w deszcze. Od maja do czerwca praktycznie nie padało, jakieś pojedyncze opady, ale to nie przekraczające tam powiedzmy tych 3, od 3 do 5 litrów, ale to tak nawet w porywach bym rzekł, więc no powiedzmy. No jednak wyszło na to, że to pszenżyto było opalone i to było widać dosłownie całe place, gdzieś była ziemia trochę gorsza czy piaskowa, no to te kłosy były takie poprzypalane. Plus do tego aksjal, który mi też przypalił pszenżyto, no bo też tego się nie da ukryć, jak pryskałem na wiosnę aksjalem, no niestety przypalił mi pszenżyto. Być może trochę za wcześnie pryskałem ten, nie wiem, mi się wydaje, wszystko było dobrze, po prostu oprysk był za mocny, dawka była też ok, w sensie no nie dawałem więcej, no wiecie o co chodzi, było według instrukcji, ale wyszło tak, że było zboże przypalone. Z tego co tam gdzieś czytałem po Facebookach, to jednak też trochę ludzi się skarżyło, że Axial w tym roku palił zboża. No i niestety tak było. No z plusów było to, że nie przepuścił miotły, faktycznie było pole czyste. No nie tylko miotły zresztą, no nic nie było, było pole jak łza, to nie mogę powiedzieć. Zboże trochę odczuło, no potem ratowałem je trochę Asashi, różnymi dożywkami trochę odbiło, no ale już widać było, że też no dostało po dupie po tym oprysku, plus susza, no czyli automatycznie to nie wnioskowało nic dobrego. Pszenżyto się muciło bardzo do dupy, mogę od razu powiedzieć. Nowe sita w kombajnie założone, a jakoś tak nie chciało się wcale czyścić, z tych kłosów wypadać, kłosy pełne do zbiornika szły. W pewnym momencie też no nie wiedzieliśmy, co się dzieje, w sensie z kombajnem, no co, stał zimę i nagle taki syf leci, tylko były sita zmienione. No ale prawdopodobnie była to wina, że po prostu to pszenżyto być może jeszcze było niedojrzałe, mimo że było suche.
To było niedojrzałe, jeszcze może by mogło postać, ale z kolejnej strony co tu ma stać, jak to i tak ten kłos jest taki jak palec, powiedzmy, jeszcze przypalone ziarka, poślad w ziarku, no to już nawet niech będzie to brudniejsze, no ale będzie to wymłócone i się nie będzie na to patrzeć, że tak powiem, tam raptem tego było ze 3 hektary. Nie wiem, średni plon, nie chcę strzelać, ale jak 3 tony wyszło, to będzie dobrze. Takie są realia, o ile oczywiście wyszło. Tak to wygląda, no. No niestety. Tak to wyszło. Z tym pszenżytem żyto wjechałem na dwa kawałki. Takie w sumie jedne z gorszych, bo no było tam suchsze po prostu, tak rzadsze, suchsze, więc chcieliśmy żyto, na razie zapowiada się fajnie, zobaczymy jak wjedziemy na już takie normalne kawałki, ale było jeszcze mokre wtedy, bo na tych słabszych ziemiach miało tam w granicach 13%, było koszone. Około godziny 18 wjechaliśmy na trochę takie tęższe, już tam raz je objechałem dookoła, jechałem drugi przejazd. Wysypałem zbiornik, mierzymy wilgotność, a ono już miało bodajże 15, 15,5, także o godzinie tam 18, może 18:30. No dlatego stwierdziliśmy, że no bez sensu to mucić, no bo sypiemy to no dosyć dużą wysokość, przez co mówimy, czekamy aż będzie suchsze, no bo nie będziemy gnoju mucić, tym bardziej, że jest swój kombajn, nie ma co się jakoś tam spieszyć i no i tyle, no. Jak wiadomo, od tamtej pory, przynajmniej u nas, zaczęło padać i do soboty, do dzisiaj, no nie wyjechaliśmy wcale w zboża. Dlatego teraz właśnie uprawa jest, przez to jest odcinek teraz pierwszy przed żniwami, bo może żniw coś tam też wpadnie. I tak wyszło, ale ogólnie też tego dnia, co ja kosiłem w ten wtorek, Damian trochę zaczął żniw. No i u niego pszenica wyszła 20, a pszenżyto 18, także jeszcze te zboża trochę tam postoją u niego, ale kamyk go nie zebrałem. O jest, dobrze, w kombajn nie wpadł. Także no jeszcze nie było takiej pogody. Miejscami w Polsce już te żniwa pokończone. Z tego co można wyczytać na Facebookach i innych forach. Oczywiście plon internetowy no różnie, no tak myślę, że nie spotkałem postu, który by wahał się, który by zaczynał się, przepraszam, że sypało kogoś poniżej 6 ton. No niestety w internecie zboże musi sypać, jak nie sypie chociaż te 6 na 6 Z, no to No to jest źle, no bo tak jest, no tak sypie, no dobrze, niech tak sypie i po 10 ton niech sypie, dobrze, no ja się z tym zgodzę jak najbardziej. Na szóstej Z może mogły takie wyniki być osiągane i to nawet w okolicy najbliższej też z takimi wynikami się spotkałem internetowymi, także no tak jest, ewidentnie susza sobie tylko wybierała niektóre pola i tyle. No ale o tym, jak to jest, no to chyba każdy wie i nie trzeba jakoś tutaj szczególnie dużo mówić, nie? Zobaczymy, jak to żyto jeszcze wyjdzie. Na pewno lepiej niż pszenżyto się zapowiada, ale no to też się okaże no po skoszeniu całym, nie? Jeśli chodzi o bizona, na razie nic się nie działo. Regulator napięcia został w sumie tylko wymieniony, bo się popsuł stary i ładowania nie było. Żarówki się popaliły, zostały wymienione. Ogólnie w tym roku gubię dużo rzeczy w kombajnie, jakkolwiek to brzmi. Zgubiłem już od rozdzielacza łanu taką blachę poprzeczną, mimo że była dokręcana, ewidentnie za słabo, ona gdzieś leży. Jest szansa, że jak będę robił gruberem, to ją znajdę. Z tym, że to na tych polach, które jeszcze nie były robione. Zgubiłem skrzynkę do narzędzia w bizonie, wiecie, taką tą okrągłą, co jest koło tylnej ośki wsuwane, taka ta tuba. Nie wiem, wyleciała mi gdzieś na polu prawdopodobnie. Nie wiem czemu. No po prostu, no gdzieś na przejeździe może bujło, hultło, wyleciała, może ją znajdę. I zgubiłem taką zaślepkę od kierownicy, takie kółeczko, też gdzieś mi wyleciało, nie wiem, także, ale kamieni, widzicie? Także no, tak ten rok się zapowiada gubiąco, jeśli o to chodzi. No ale cóż, nic się nie poradzi. Ogólnie temat słomy jest ciekawy. Dajcie znać, jak to u was wygląda, ale słoma w tym roku jest, okazuje się, materiałem bardzo drogocennym. Dużo ludzi poszukuje słomy. Ceny, które są oferowane za belkę, dochodzą nawet do 50 zł za belkę. Oczywiście no prasa po stronie tego, który kupuje, tak? Także jest to suma zawrotna, że tak powiem. Przeważnie belkę się sprzedawało w granicach 15 zł. No to była taka cena maksymalna, a swego czasu i sprzedawałem po dychu, aby tylko się słomy pozbyć.
Bo wtedy kombajn nie miał sieczkarni, co mi tam kosił i tyle, więc no wiecie. Ale to pewnie wynika też w jakiejś tam mierze z tych całych śmiesznych ekoschematów, że ludzie po prostu tną tą słomę, ponieważ jakaś tam dopłata jest, a boją się nie pociąć słomy i sprzedać tą słomę przykładowo, tak, no gdzieś tam jest to logiczne oczywiście, więc też trochę stąd to wynika. Po drugie, no jednak ta susza może w plonie się nie objawia, co u niektórych, może to się w słomie objawia, że jest mniej tej słomy i szukają. No ale nie wiem, ja miałem na początku zamysł, żeby tą słomę sprzedać, ale ostatecznie chyba nie będziemy nic sprzedawać, bo pogody są jakie są, te żniwa prawdopodobnie będą łapane. Trochę dzień się pokosi, dwa się postoi, potem dwa się pokosi, trzy się postoi. I jak będzie mi ta słoma leżała na pokosie, no to wiadomo, że ktoś, kto będzie tą słomę zabierał, pierw tą słomę zabierze ze swoich pól, żeby móc w nich robić. I do takiego mnie czy innych klientów to pojedzie, jak będzie miał czas to sprasować. No więc no, prosta odpowiedź, no, jak mam czekać potem tydzień, dwa czy trzy, bo nie będzie pogody, żeby mi ktoś słomę sprzątnął, no to też taki układ mi do końca nie podchodzi. Oczywiście rozumiem, bo zaraz ktoś napisze: Miki, no ale ty byś może chciał, żeby od razu za kombajnem prasowali. No chciałbym, tak, no ale wiadomo, że to jest nierealny układ. <laughs> Oczywiście się śmieję, no ale no wiadomo, o co chodzi. Więc mówię, jak ta słoma potem ma zalegać, albo jeszcze potem bym miał ją, nie wiem, przewracać na pokosach, żeby wyschła, no to w takie coś mi się już nie chce bawić. Więc odpuszczamy temat. Myślałem, żeby się za obornik wymienić, bo w sumie taka możliwość by gdzieś tam też istniała. Ale ostatecznie słoma po życie, bo ta by była sprzedawana. No jest jej bardzo dużo. Wygląda tak ładnie, jak na pewno oglądacie Perkinsa filmy. Zawsze mi się u niego podobuje, jak tnie tą pszenicę czy no jęczmień, cokolwiek. No u nich są bardzo ładne zboża tam w okolicach tego Hrubieszowa. Przynajmniej u Perkinsa. Jest bardzo dużo tej sieczki. Dosłownie u niego to pole wygląda, jakby belka słomy była rozścielona, rozrzucona, no jest tak aż gęsto, ładnie przykryta. No wygląda to bardzo fajnie. Ten widok mi się zawsze podobał. No i po życie taki widok oczywiście jest, bo ta żyto jest wysokie, masy jest dużo, sieczkarnie ładnie pocięła, jest całe ładnie ściernisko przykryte. Ale kamulec. Ale to się teraz chyba wyciągnął, bo przecież takiego to bym zebrał. Na pewno bym go zebrał.
Więc ładnie to jest pokryte i stwierdziliśmy, że po prostu opryskamy to, żeby ta słoma się rozłożyła. Czy jakimś komusem, czy jakimś może coś z azotem, no wiadomo, żeby to pokruszyło się ładnie i potem no zostało w ziemi jak najwięcej tej próchnicy, bo taką ilość słomy jak nawet przegruberuję, żebym później to no wiadomo zaorał, to ona się nie rozłoży, jest tego za dużo. Już teraz mam problem na niektórych działkach, właśnie też głównie po życie, na których po prostu słoma mi się wyoruje spod spodu na wierzch. No to świadczy to o czym? No że tak naprawdę to ona przeleżała w tej ziemi i nic się z nią nie stało, żadnej wartości, żadnego pożytku z niej nie było. No po prostu wyorała się na zewnątrz, więc no takiego czegoś chcemy uniknąć. Będzie oprysk jakiś tam zastosowany jeszcze, nie wiem, zobaczymy co. Być może coś tam się nagra. Także słoma zostanie więcej dobrego w ziemi, niż by miała być sprzątnięta i po prostu wzięte pieniądze, no a wiadomo, mniej dobrego niż miałby być obornik, no ale jeden za jeden, że tak powiem, hektar za hektar i tak się obornika nie wymieni. Nie wiem, jaki teraz jest przelicznik, możecie dać znać. Aczkolwiek no nie wiem w sumie jak się przelicza, nie chcę jakiejś głupoty powiedzieć, że tam tyle za tyle słomy. Nie rozmawiałem na ten temat, jak to tam wychodzi, bo no jednak się zrezygnowało z tego. Kiedyś chyba było, że 2 tony chyba słomy na tonę obornika, czy jakoś tak to wychodziło. Tak coś mi się kojarzy, ale to też pewnie zależy od regionu. Najbardziej by się opłacało, jak już to tą słomę sprzedać i kupić ewentualnie kurzęcy, ten pomiot ptasi, ale z drugiej strony nie ma potem za bardzo czym tego załadować, nie ma czym tego rozwieźć. No ale to wiecie, o w ogóle zgubiłem zatyczkę i sobie śrubokręt użyczyłem, który jest tutaj stosowany jako skrzyneczka od narzędzi, jako blokada do szyby, żeby nie ten. I wam pokażę patent na nieszczęsne siłowniki, bo już mnie zdenerwowały. Mam nowe, co prawda, ale stwierdziłem, że na razie ich nie zakładam. Co jest? Bo szkoda po prostu mi tych nowych. A w starych, które były padnięte, <laughs> zrobiliśmy taki patent. Najprostszy jak się da. Jakieś tam delikatne ugięcie w szybie jest, nie powinna pęknąć. Jak pęknie, to będzie, no wiadomo, że tak nie powinno być. Na razie nie pękła. Śrubki dwie, siłownik się trzyma, jest luks. No i tak to wygląda. Otworzę sobie trochę szybę, bo jednak ten przewiew tak to fajnie wpada, a jak jest ta szyba zamknięta, to się można ugotować, a ostatnio popadało, jak mówiłem, więc aż tak bardzo się nie kurzy, chociaż i tak gdzieś tam ten kurz, jak widać, się pojawia. Ta ziemia przemiękła może na 5 centymetrów.
A może zaraz wyjdziemy, zobaczymy. Może na troszkę lepiej. No robimy płytko, jak widać. Tak, aby tylko zerwać tutaj tą podeszwę. Nie wiem, ile to może być. Z 10 cm, może z 8 cm. Tu nie ma sensu też głębiej. Mija się to z celem. Ważne, że wszystko jest ładnie podcięte. I tak to jest też. Po owsie jest taka słoma specyficzna. No na pewno kto sieje owiec, ten wie. To jest taki rodzaj słomy wiotkiej, jakkolwiek to mogę nazwać. Tu sobie ścieżki przejechałem po prostu na głębiej, żeby zerwać tą podeszwę. Jest taka sama wiotka i ona po tym gruberze tak może nie do końca ładnie wygląda. No ale tak jest, a tu widać przez miedzę była robiona podoryweczka. Proszę bardzo. Ale po gruberze mi się chyba bardziej podoba pole. Troszkę może bym go pochylił na siebie, żeby troszkę agresywniej te łapy brały, ale nie ma to większego znaczenia. Ważne, żeby trochę to przemieszać, żeby sobie to już tam zaczęło gdzieś pracować. No i prędkość w sumie na tej dwójeczce sobie fajnie radzi. Wystarczająco. Nie ma jakiejś tam potrzeby no, jechania w sumie też szybciej czy wolniej, głębiej, bo no, jakbym to robił bezorkowo, to może bym się pokusił, żeby to robić głębiej, ale będzie to raczej orane, więc żeby tylko to zerwać, o, tego kamuszka wezmę, bo jak ja go nie widziałem, jak ja tutaj robiłem na tym polu i to, żem go ominął kombajnem. Dobrze, że w gardziel nie wpadł. Co by było wtedy? Wtedy by było Jezus Maria. Zdarzyła się awaria. Tak to wygląda. O, tutaj. Zobaczcie, jak tu jest fajny piasek. Jak sobie jechałem bizonkiem, to zobaczcie, jak się ładnie tutaj kolejnka odznaczyła. Co by należało przyjść z piłą i to opieprzyć. I pewnie tak zrobię, jak się będę nudził. Bo nie lubię takich gałęzi, już trochę pól tak poczyściłem. Ale to bardziej wiosną się zajmowałem. Jak nie było zajęcia jakiegoś tam większego. O, bociek sobie chodzi, żabki zbiera. No i cóż, w tym odcinku to by było na tyle. To, co takie najważniejsze, co tam ciekawego, to wam powiedziałem.
I takim oto krajobrazem leśnym żegnam się z wami. Jeszcze tylko mogę wspomnieć, że chciałbym coś ze żniw naprawdę nagrać i będę się starał i nagram, bo to zawsze jakaś tam potem pamiątka na późniejsze lata jest. Jakby nie patrzeć, sobie nieraz lubię tak odpalić film i pooglądać, jak to kiedyś było, a jak to teraz nie ma. Więc na pewno ze żniw coś wpadnie, żeby tego bizonka trochę tam posłuchać, sobie kiedyś odpalić. Ale kiedy to będzie? Przekonacie się sami. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Cześć. Bociek! Poklekocz. Ty, bociany gryzą? Nie, one chyba... Będę pierwszym przypadkiem, którego zjadł bocian. Ewentualnie mocno zranił. Napiszcie potem mi na pogrzebie. Żył biednie, za to bez wygód. <laughs> A, dobra. Niech se łapie myszy, chociaż będzie pożytek. One fajnie te myszy połykają, tak se podrzucają. <laughs> Dobra. Trzymajcie się, cześć. Słuchajcie, nie kłamałem. A propos tych części zgubionych, jest to jedna właśnie z pierwszych części. Co tu się stało? Stało się to, że ta śruba coś tutaj pewnie się odkręciła. I ten, czyli dobra, jedną rzecz mamy znalezioną. Jeszcze tylko skrzynka narzędzia, ale ona jest prawdopodobnie gdzieś na tym polu obok. Z tym, że jego nie będę uprawiał, bo tak może z połowa działki jest po prostu perzu dużo. I będę chciał to pierw Roundupem opryskać, żeby to sobie uschło i pewnie potem na raz to tylko zaorze. I nie będę tego ruszał, ale może tak tylko z ciekawości się przejadę dookoła i zobaczę, czy aby gdzieś ta skrzynka nie leży. Jak będzie leżała, to wam nagram. A tymczasem ostatnie pole na dzisiaj i można weekend zaczynać.